Dwa, jeden, hop! Ściany, uwaga na ścianę.
Brawo!
Jest.
Dobrze, Mati, dobrze, dobrze, pilnuj, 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 pilnuj.
Bardzo mocno poszedł, bardzo mocno. Dobrze, dobrze, dobrze! Dobrze. Dobrze, trzymaj, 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 trzymaj.
Jest, lina.
Jest! Ringi.
Dwie nogi. Hop, jest.
Świetnie, od razu na trzeci. Nie. Dobrze, dobrze, na spokojnie.
Równoważnia.
Dawaj, równoważnia.
Okej, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie, będzie, będzie, będzie.
Jest.
Jest,
Jest!
Powrót, powrót, Mati, powrót.
druga.
Tu na spokojnie, trochę trudniejszy moment tutaj jest. Zrobił bardzo dobrze.
Monkey.
Ogień, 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 swoje teraz, to co mówiłeś. Tak jest. Dociśnij, dociśnij. Tak jest.
Aj, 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 jak pięknie.
Pięknie.
Dawaj, przyspieszył, jest.
Dawaj, zeskok, precyzja.
Jest, komin.
Super.
Komin!
Dawaj, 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 jeszcze trochę tylko, Mati. Dzwonek! Tak jest! Ściana!
34.
Ogień!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jest! Woohoo!